Cześć, siemka, z tej strony Mark trzynaście, a dzisiaj jesteśmy yy, nigdzie na polu, na podwórku, jesteśmy sobie w domku, bo za oknem jest ładna pogoda, ale to cicho, nikt nic nie mówi. Na końcu wam powiem. Jest ze mną oczywiście mój brat.
Siema.
Ale wiem, że ci nie było przywitania. Dzisiaj tak na szybko troszkę, bo dużo roboty jest na podwórku. I szybko nagrywamy i składamy, ale się zastanowicie, co nagrywamy. A nagrywamy rzecz... No... Poza... No, zobaczycie po prostu teraz. Idź tam! Przesuń się.
Śmierdziu.
Pamiętacie to, pamiętacie to wszystko na tym roku petardy. Mówię, że będzie tego dużo więcej, ale coś tam nie pykło i jest po prostu bardzo mało tych petard. No i pokażę wam naszą najwyższą, największą wyrzutnię. To jest oczywiście ta największa wyrzutnia. To jest na Sylwestra. Może mnie będzie troszeczkę widać. To jest najwyższa, największa wyrzutnia nasza.
Ile masz strzałów? Ile masz strzałów?
Strzałów ma
dwadzieścia. Najwięcej mamy strzałów.
szesnaście?
No, najwięcej strzałów mamy.
szesnaście strzałów. I to jest po prostu największa nasza wyrzutnia na Sylwestra dwa tysiące dwudziestego. To, to jest po prostu nasza. No więc y, taka jedna wyrzuteńkę mamy, tutaj postawimy. No to...
Dobra, sąsiad, dawaj dalej.
No to może dam...
<laughs> Co wy myśleli, że tylko tyle? Myślicie, że maliniaki... Maliniaki zrobili.
<laughs> Ja, co za łom! Dobra. Y, następną...
Że maliniaki pieniędzy nie mają?
<coughs> Następną mam taki smoczek.
Pół tysiąca my dali. To dużo.
<laughs> Mówię, że miałeś wtedy nie mówić. Ciulu! E, taka, e, taka wyrzutnia oczywiście, ląd podstawowy, rezerwowego nie widzę.
Wymarzysz.
E, taka wyrzutnia.
O, ja też chcę jeden, daj mi jeden, daj mi jeden.
Co wiesz? I po prostu taka.
Ja sobie wezmę wujka. O, jakaś pytanie.
Następna. Pokaż ją.
Co, czy jakoś, czy jakoś.
Następna wyrzutnia jest oto taka.
O, on leży w podstawowy.
E, oczywiście jest ona kątowa. Znaczy nie kątowa, tylko taka.
Jakieś wyrzutnie mogą być jeszcze połączone do siebie, bo mamy...
Taka wyrzutnia jest.
O, to się... Dobra.
E, oczywiście dziewiętnaście strzałów chyba z tego co widzę.
A, pękło, pękło.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Tak, dziewiętnaście strzałów.
Ja mam to urywał, to o.
Taka wyrzuteńka.
Bo to trzeba będzie duży śmietnik, żeby było...
Dobra. Następna to jest ta sama. Dino. Smoczek nasz.
Łaf, łaf, łaf.
Mówię, że ma mały kaliber, ale fajnie strzela. Więc leci tutaj.
Siema, patrzcie jaką ja mam teraz. Aha.
One ogólnie mają po dwadzieścia pięć strzałów. To nieźle.
Ta masz
Jest pięćdziesiąt strzałów za około... Yy, nie wiem, sześćdziesiąt złotych chyba? Nie wiem. Fakturka może jak będzie mi się chciało, to zrobię w opisie. Oczywiście tanie fajerwerki kropka p l zamówiliśmy to wszystko. Oczywiście...
Najtańsze pół tysiąca, kurwa.
<laughs>
No ja mam taką fajną, teraz to jest wujaśka sobie kupił, a nie ma ile strzałów. A nie, albo nie.
No.
trzydzieści, nie, trzydzieści centymetrów, tylko ten w ogóle trzydzieści metrów.
Ja tego nie umiem rozczytać, bo to jest...
Gdzieś tam.
Nie, dwadzieścia dziewięć, tak, dwadzieścia dziewięć, dobra, rozczytałem.
dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć, dobra.
Ja sobie
Następną mam taką, jakaś alfa.
A ja sobie wezmę teraz.
Taką wyrzutnię, to jest moja wyrzutnia, oczywiście.
To jest moja, moja, moja.
Yy, strzałów ma dwadzieścia pięć.
Moja wyrzutnia.
Kaliber dwadzieścia.
Moja, moja, moja.
I prąd oczywiście podstawowy.
Pokaż, albo to jest moja, albo ta.
A tu jest rezerwowy.
Albo ta, albo ta. Nie pamiętam.
Yy, alfa jest moja. To taka wyrzutnia.
Jaka alfa to jest twoja?
Alfa jest moja.
Srora chyba.
Nie, alfa jest moja, ta jest twoja.
A.
Adasia jest ta.
Adaśka.
Yy, to samo dwadzieścia pięć a dwadzieścia kaliber, to jest to samo, tylko że jakoś inaczej chyba zrobiona, ale to jest wyższa.
A do, a do. Ja się nazywam, wbijajcie. A tu petardy po...
Następna poleci. Nie wiem, gdzie ją damy, tutaj może ją dajmy. Nie wiem, czy wszystko będzie widać. Jest dobrze. O Jezu, ktoś to położył. Kto to położył tutaj?
Ja żebym tego nie położył.
<laughs> Dobra, następna to jest y, Hammer.
To jeszcze nie widać.
Sorry, że wszystkich nie czytam, mi się nie chce, ich jest dużo. Y, dwadzieścia pięć strzałów, kaliber dwadzieścia pięć
Bo roboty to... Bo roboty za dużo.
i taka wyrzutnia. Oczywiście. Leci ona sobie tutaj.
Ja tu mam jakiś kurde te kurde, czekaj, jak to się nazywa. Rudy sto dwa.
Pokaż ją. Aha. Taka wyrzutnia. Taka wyrzutnia, oczywiście dwadzieścia, trzydzieści sześć strzałów, to jest ma najwięcej strzałów. trzydzieści sześć, kaliber dwadzieścia.
O. Jeszcze mamy taką wyrzutnię niebieską.
Fajna.
Ona ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, szesnaście strzał.
Adam ma moją wyrzutnię. Adam ma moją wyrzutnię. szesnaście strzałów ma.
Nie było napisane.
Taka wyrzutnia, oto. No sobie muzyczka wtedy leci. Trochę źle zrobiliśmy, bo daliśmy je do takiej wilgotne miejsce, one zawilgociały trochę. Ale to nic, one wyschły po prostu przez noc sobie dzisiaj nagrywamy.
A, a.
Czylu! Ona sobie poleci tutaj na górę.
Jeszcze mamy fontannę, to mojego braciszka jest, bo moja poszła wczoraj w pizdu.
No wczoraj miała być nagrana, ale nie ten. Fontanna za trzynaście złotych.
A to tylko było coś takiego.
Pamiętacie, w tamtym roku nie nagrałem tej fontanny, wiem, bo strzelaliśmy szybciej po prostu. Dla... No po prostu strzelaliśmy szybciej, o dwudziestej i nie wziąłem aparatu. I ta wyrzutnia jest bardzo... Nie wyrzutnia, tylko to jest bardzo fajne.
Moja była lepsza, bo była najwyższa.
Yy, bardzo fajna, sobie ją zakupiłem, teraz mamy niebieską, ten, ten rok mieliśmy złotą.
Ej, powiedzieć.
Mamy taką, za trzynaście złotych. Postawiłem sobie tutaj.
Ty. Ona jest pełna.
Pokaż. Pokaż.
Czekaj.
Zaraz słuchaj, się wysypie.
Weź ją tu kurde walnij. No to ona tylko dotąd jest. Jak umachon. Gdzieś tutaj, o.
Dobra. I taka, jeszcze jedna.
Eee, postawiłem tutaj, będzie zasłaniała. No i teraz nasze...
Co tam ma? Daj bum bum mi.
Czekaj. No i teraz y, nasze największe petardy, nasza największa zabawa, która będzie, to jest ląd. <laughs> Nie no, żartuję. Y, ląd sobie kupiliśmy meter. Taki dla połączenia coś tam przez meter. Ale to tak będzie.
A tak będzie, a to będzie tak podłączone, nie, bo to dwie podłączone.
Na pewno będzie dwa dina podłączone i może alfa i ta biała. Te dwie białe.
Tylko, a trytytki trzeba jeszcze kupić.
Trytytki się do domu kupi.
Tu się będzie podłączone, tu, tu się podłączy.
Dobra, połóż. Po, połóż, bo to jest najmniejszy kaliber. I teraz lecą. Mało mamy małych petard, bardzo małych. Bardzo mało, ale to nic. Mamy dumbumy.
E, e, ja miałem to pokazać żulu.
Dumbum. <laughs> Boże. Dumbumy.
Bum bum, kurde.
Czekaj, ja jest tak dużo.
Teraz, kurde, jeszcze petardy podpierdziel.
Dumbumy mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć dumbumków ładnych.
No, to czekaj, dawaj zapalniczkę, spróbujemy w nią. Jak, jak
Yy, mamy. To nie są F P trójki. Yy, nie wiem co za petardy. Pyromax. O Jezu, muzykę podgłośnię, teraz mnie nie będzie pewnie słuchać. Ale dobra, takie petardy to nie są F P trójki.
Dobra.
E, J C zero pięć, sorry, J C zero pięć to na pewno nie jest chyba to. Nie wiem, zobaczymy.
Dawaj dalej, Janusz, bo tu kurde tyle pirotechniki to ja dawno nie widziałem.
Yy, oczywiście mamy yy, mamy, no <laughs> mamy, no czemu ty mi przeszkadzasz?
Mm.
Mamy jedną paczkę F P trójek. Oczywiście karton, żartowałem. Yy, oczywiście mamy kartonik F P trójek.
On był najtańszy, kurde.
F P trzy.
No dobra, kurde.
Yy, za dziesięć złotych.
Jeszcze to w kamerę przypierdziel. Kurwa. To tak on się pokazuje, patrz, to tak on się pokazuje, a nie, kurwa, jem.
Wszystko poustawię. Tak. Jakiś bonusik mamy.
Czekaj, czekaj. Pokaż, pokaż. Tu są jakieś e, te pia... A oni mają ci E chociaż?
Ty, ty masz echo, daj mi to.
Nie. O, mają ci E, kurde, patrz.
To jest certyfikat. Mam jakieś małe bonusie.
A czekaj, a te mają ci E?
No wszystkie mają gości, bo co jest niedozwolone na rynku.
A te mają?
Baranie, no co za gość.
Mają C E.
Następnie mamy... Robimy tych motylków.
O, czekaj, za chwilę polecisz, pa.
Gościu!
Jak się wystraszył.
Dobra, cicho. Mamy cztery motyle.
Aha.
Cztery motylka. Będą latać. Powalone.
Ty, jak można byłoby je połączyć, kurde?
I...
Tu?
Widzisz, mokre są, widzisz? Mokre były.
Matko Boska moja.
Dobra.
Moja.
No i z tego, co się najbardziej cieszymy, zobaczymy, jakie to są.
O, ja wam pokażę. To są takie petardy, o takie o.
No daj mi to, bo tutaj...
I teraz ja wam po coś pokażę.
Pyromaxa chyba tam jest. Wyciąg jedną. Tylko nie, tylko nie ma chyba ona się troszeczkę sypie.
No, że, żeby sąsiada obudzić w nocy.
No jest taka. Jeśli to jest gips. Widzicie, macie.
O, taka, o, proszę bardzo, ja wam tu pokażę.
Konkretna jest.
O, widzicie? I tutaj ma przód. O.
To jest gips, to jest gips, to jest chyba gips.
A czekajcie, spróbujemy.
<laughs> Tak, No i to by było na tyle. Oczywiście...
Można ściągać, jak Marysia.
No bo się ogarnij. Yy, wszystko kosztowało nas przesyłką
Pół tysiąca, matko boska, ile?
prawie pół kafla.
Pół tysiąca. A my mieliśmy zamówić za tysiąca.
Nie, mieliśmy zamówić na dwieście, <laughs> ale tak nas pociągło i... Dobra.
Bo to jeszcze dziadek przyszedł, kurde, ojciec, wszystko przyszło i do nas.
Eee... Dobra.
A i tak mało patrz.
Dobra. No drugi rok będzie jak zawsze. To jest tradycja.
Będzie więcej, coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej.
<laughs> Tak. Coraz więcej. No dobra, ogarnij, bo chcę skończyć.
Niedługo to będzie kurwa cała chałupa wypełniona pirotechniką.
I teraz ja... Ja teraz robię miniaturkę szybko. Wstawiam wam ten film. Oczywiście, jeszcze trochę teraz kil, kilka informacji. Jest sobota, jest chyba dwudziesty ósmy.
Jest sobota, jest niedziela.
Jest dwudziesty ósmy, gościu. Jest dwudziesty ósmy, chyba.
Środa.
Yy, we wtorek jest Sylwester. Wszystko, yy, szczęśliwego nowego roku oczywiście, bo życzę wam świątecznych nie złożyłem, bo nie miałem czasu. Oczywiście miałem palca rozwalonego, oczywiście tego. Nie mogłem nic zrobić, miałem w gipsie.
Flejma, feja.
I... Yy, chwilkę stanę tylko, żeby zobaczyć. Nie jest dobrze. Stopił się. Eee.
Kurde, ale poszło.
Oczywiście teraz wam powiem.
Matko Boska, ile śniegu nasypało. Matko Boska, cię będziesz już śniegu.
Oczywiście śniegu, śniegu trochę napadało, ma padać cały dzisiaj dzień, więc trochę napada. Oczywiście od y, godziny za godzinę ma być na minusie, więc to się będzie zawaliście trzymać. Cały dzień, całą noc sypie, cały dzień od, od teraz.
Matko Boska, no i no. Cały dzień, całą noc całą.
A mamy godzinę dziewięć, za pięć dziewiątą to nagrywamy od, za pięć dziewiątą, my tak szybko wstaliśmy. To nagrywam to.
A tutaj jest, a widzisz, patrz, tu jest niebieskie tesio i to jest oszukaństwo, bo tego na pewno nie będzie.
Dobra. Dobra.
Kurwa.
Eee, oczywiście
To jest złodziejstwo.
mieli ze mną, ze mną to coś nagrywać, oczywiście, ale nie chcieli nagrywać, więc będziemy sami nagrywać. Oczywiście.
Nic z nami nie chcę nagrywać.
E, na drugi rok nagrywanie po gospodarstwach u siebie. U siebie wiadomo będę nagrywał. U innych nie wiem, nie wiem czy będę nagrywał.
Ej, Patryk, a jakbyśmy ją tak obrócili, tą, tą, jakbyśmy ją tu podpalili, tak byśmy odwrócili, ciekawe co by się stanęło.
Weź się trzymał w rękach.
Dobra. Podpalaj.
No dobra, weź się połóż. Mogę skończyć. I nie wiem czy będę nagrywał u, nie wiem, u innych na pewno. Nie wiem, bo
Funduszy nie ma.
po prostu nie wiem czy będę nagrywał, bo y, agrofutory, nie wiem, coś tam, coś tam nie pyka. Coś tam nie idzie po różnych ścieżkach, po, nie, po prostu jakoś przestaliśmy się zgadać ze sobą, ale nie wiem co będzie z tego. Raczej ja tam wiesz, nic do, do nikogo nie mam, ale jak ktoś ten, no to dobra. Na pewno może zahaczymy o jakieś gospodarstwo większe, jakieś, yy, może to jest mniejsze na pewno, ale też jakieś fajne. Yy, może u pokrywków ponagrywamy. Więc zobaczymy jak to będzie po nowym roku, zobaczymy.
Może pojedziemy do Rolando tego.
Yy, może do... Nie, no raczej tam nie. Oczywiście ja pozdrawiam Hubercika, pozdrawiam Agrofutory, pozdrawiam Futory w obiektywie. Wszystkich, wszystkich was pozdrawiam, życzonka wam składam. No i co?
Dużo zdrowia.
To trzeba po prostu gdzieś wystrzelać, więc od, od trzydziestego pierwszego zaczynamy z...
Tylko, tylko trzeba najważniejsze powiedzieć.
Tak?
Po alkoholu nie odpalamy pirotechniki.
Pelotechniki, tak.
<laughs> To.
Dobra, żeby nie było. To trzeba gdzieś wystrzelać, więc będziemy strzelać od trzydziestego pierwszego od rana. Może gdzieś między dwudziestym ósmym a trzydziestym pierwszym wpadnie jakiś live, to zobaczymy.
Ja live, live będzie na pewno.
Na pewno Sylwestra nie będzie, bo mi się nie będzie chciało. I tak, odcinek z petard, z tego wszystkiego jak to strzela, zobaczycie pierwszego albo drugiego najpóźniej, na pewno będzie to pierwszego gdzieś pod wieczór. Będą oczywiście, to będzie, w tym roku zrobiliśmy wszystkie filmy razem, a w tym roku zrobimy wszystkie osobno. Więc to będzie osobno, tam strzelanie będzie osobno i to wszystko. Dobra. Nie przedłużam, wszystko wam wyjaśniłem, czemu nie nagrywałem. Nie nagrywałem tego, bo miałem palce porozwalane i to wszystko nie było co nagrywać. Nagrałem obejście po polach, ale się coś mi nie nagrało, po prostu nie wiem co się stało, coś z kartą się zepsuło. Nie nagrałem po prostu tego. I jest nienagrane, ale będzie na feriach, bo zaraz mam nadzieję mieć zaraz ferie, więc na feriach też się coś ponagrywa, więc... Teraz poszedł dlatego, jak, jak miałem się żegnać. <laughs> Ała!
<laughs>
Zdarzenie, zdarzenie czołowe. Dobra, więc elo do strzelania petard i siemano!
Elo, elo.
You, you got, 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 baby, baby, you, you got, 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 you got the baby, baby, you, you got, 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 the baby, baby, you, you got, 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 you got, got, got the baby, you, you got, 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 the baby, baby, you, you got, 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 you got the baby, baby, you, you got, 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 you, you.